Siemaneczko, siemaneczko, motorozwad!
TV.
Dzisiaj pływamy.
Na lądzie.
<laughs> Pływamy na lądzie. Kacperek odkręca właśnie głowicę zgodnie z procedurą. No tutaj to jest nawet oznaczenie śrub, które odkręcać, żeby nie pokrzywić, także to jest ważne. No a tak naprawdę no to robimy wstępne rozeznanie silnika, który no coś tam nie działa, no generalnie stracił kompresję na jednym garze, na którym, Kacper?
Yamaha GP. Na środkowy.
Na środkowym. Z niewiadomej przyczyny. No i tutaj warto pamiętać, w ogóle to jest silnik Yamahy 1300. Te dwie śruby, które mamy tutaj, które są już odkręcone, to też są śruby, które trzymają głowicę.
Jakieś chłopaki.
No i co, zaraz przejdziemy.
Czym wam mogę panowie pomóc?
A to jest ten Stasiu przyjechał.
A, to Stachu.
No i co, otworzymy zaraz tego skuterka i zobaczymy, co tam w środku się dzieje. A ja zaraz pokażę wam, co dalej na serwisie słychać.
Także zapraszamy za chwilę.
No, jesteśmy na serwisie. Tu mamy Hondę pana Szczykutowicza. A tam, no, ma problemy z bakiem paliwa. Zbiornik fajnie odnowiony z zewnątrz, natomiast no, są problemy z rdzą w środku, tak? Ta rdza zapycha kranik. No i nie chce silnik chodzić, bo nie ma paliwa. Tutaj mamy quada Polaris, który no, trzeba by kamerkę pokazać. Na razie nie mamy jak tego odkręcić głowicy. Okazało się, że nie mamy, bo to są klucze celowe, mamy też klucze celowe, natomiast akurat tego klucza, który jest tu w głowicy, nie mamy. No i jest zamówiony. No ale generalnie quad jest po utopieniu i jest problem z jednym korbowodem. Niestety silnik do prucia cały do kapitalnego remontu. Tutaj mamy quada Polaris, który miał wymieniony przegub. Tamten przegub no totalnie się rozleciał. Jakbym wam pokazał, to by się słabo zrobiło. A tutaj mamy Yamaha DT. Nie wkręcała się na obroty, miała bardzo, bardzo ubogo, to znaczy za mało paliwa było w składzie mieszanki, czyli paliwowo-powietrznej. Motocykl tutaj, tak jak widać, w bardzo dobrym stanie. Można powiedzieć, że rarytas. Mało jest takich pojazdów. Dodatkowo widzę, że wydech Gianelli zamontowany. Dosyć fajnie te motocykle chodzą przy odpowiedniej regulacji. Nie jest odblokowana do końca.
Widzę, że ma tą puszeczkę tutaj, tego airboxa, czy jak zwał, tak zwał. Tu mamy quada Acesa, będziemy go podłączali pod komputer. Strasznie zgrzebany quad, gdzieś tam był w kilku serwisach. Po całej Polsce tu właściciel jeździł, trafił do nas w końcu. No i generalnie zostało teraz skasować inspekcję olejową. A w tym quadzie inspekcję olejową trzeba skasować komputerem diagnostycznym Acesa. Takowy komputer mamy, więc jesteśmy w stanie to zrobić. No tutaj jakieś tam mniejsze motocykle. Can-Ama widzimy tutaj całkowicie wybebeszonego. Widzicie, silnika nie ma. Silniczek mamy tutaj. Silnik jest już wstępnie rozebrany. No tutaj też poprzedni mechanik troszkę dał ciała, bo założył panewkę nadwymiarową i z tym wałem może być tutaj problem. Mamy starą i nową panewkę. No tam ktoś założył nadwymiar, ten silnik stawał, wyjął to, wsadził znowu starą. No i generalnie strasznie się tłukł ten silnik. Także no tutaj mamy gaźniczek od Yamaha DT po myciu ultradźwiękami. Praktycznie nowy. Wygląda bardzo dobrze to po myciu. Tak jak widać. Co to za jakiś ciekawostek? A tutaj mamy resztę tych części do Can-Ama. Jeżeli chodzi o cylindry, no to widzę tam na półce leży to. Tu mamy wały, Mateusz robi, ostro wały. Jeżeli chodzi o cylindry, no to są w fatalnym stanie. A, był pomiar w ogóle tych cylindrów, ale nie mam tutaj tego. Ten to jest właśnie ten lepszy. Ten lepszy cylinder. O, tu mamy pomiary. Ja to wezmę może na stół. To pokażę. Strasznie się tłukł ten quad. No i generalnie to wygląda tak, że tak jak widzicie, nie wiem w końcu który. Nie wiem w końcu, który ten cylinder jest gorszy, a który lepszy.
W każdym układzie z pomiaru to wygląda tak, że no nie wiem, może sami sobie zobaczcie. Jak ktoś wie, o co chodzi, to będzie widział, jak wyglądają pomiary. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to nawet jak wytłumaczę, to nie będzie wiedział, o co chodzi. No w każdym układzie jest wyrąbane. No jest tutaj w porywach plus 12. Także no dosyć już dwa razy za dużo, nie? Będziemy zamawiali części oryginalne do tego kłada. Tak jak widzicie tutaj kupa elementów z obróbki korbowodów. To bardziej jako pomocnicze już, dlatego że to do wyprasowywania dobre jest, bo twardy materiał. Co tam mogę wam jeszcze ciekawego powiedzieć? Kawasaki ładne. Robiliśmy odblokowanie tego motocykla. No i jakiś tam przegląd techniczny. Tak wygląda sytuacja na zewnątrz. Stoją jakieś tam pojazdy, w oddali tam CF Moto, które miało totalnie zmasakrowany pasek. Może przejdziemy do niego, to wam pokażę, jak to wygląda. No, w quadach jest tak, że powinno się wymieniać ten pasek. Moim zdaniem co 2000 km. Natomiast często klienci tego nie robią, tylko jeżdżą do końca. Tak jak tutaj widzicie, no to zostały tylko sznurki, kupa sznurków z tego paska. Przekładnie są bardzo obciążone w tych quadach, więc naprawdę trzeba tutaj umieć po pierwsze jeździć, używać tych lewarków, tych biegów, przełożeń i wiedzieć, co się robi. A jeżeli ktoś jest niedoświadczony i nie wie, jak używać tego pojazdu, jakim jest quad, no to są problemy właśnie tego typu, że paski pękają, albo tak jak tutaj. To jest pasek z CF Moto po przebiegu 300 km. No i pasek co, no niby nie jest zły, ale zakatowany, spalony po bokach i quad po prostu strasznie tak rwał tymi biegami, tak? To takie zazwyczaj są objawy. No tam klient myślał, że to coś ze skrzynią się dzieje, tam w innym serwisie to w ogóle nie chcieli go obsłużyć. To jest oryginalny jeszcze pasek CF Moto, to akurat Bando z CF Moto 520, nie? Taki pasek można też kupić u nas nowy, właśnie taki został zamontowany Gatesa klientowi.
No i co tam dalej mogę wam jeszcze powiedzieć? Tutaj mamy kłada TGB, który też tam był w jakimś innym serwisie i ktoś zrobił złe rozpoznanie. Klientowi został wymieniony regulator napięcia na nowy, bo nie było ładowania. Okazało się, że to <laughs> jednak nie jest zepsuty regulator napięcia, tylko pad i skrownik. No i co, rozebraliśmy tego kłada. Będziemy wymieniali skrownik, tak? No i to chyba tyle z przechadzki po serwisie. Generalnie grube tematy nam się tutaj kroją. Będzie dużo obliczania, mierzenia i tak dalej, zamawiania części. No bo remonty, remonty. Także cóż, no zapraszam do subskrypcji kanału, odwiedzajcie nas, wbijajcie tam do Kamila Dokładowego. Też fajne filmiki tam nagrywa, myślę, że takie bardziej lightowe, bardziej turystyczne, <laughs> bym powiedział. Trzymajcie się, siemaneczko.